Siemaneczko, witamy na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku, czy warto kupić Loncina? Sami ocencie. Rok czasu ma. Kolejna wyprawa, która zakończyła się porażką. <laughs> No, przyjrzyjcie się.
Łańcuch pękł.
Jak wygląda? Plastiki już wylatane. Wydech. Gdzie wydech leży?
Wydech tam.
Pokażemy wam wydech. Leży tam. Przyjrzyjcie się. To jest wydech od Loncina.
Wahacz odleciał.
Co tam jeszcze? Łańcuch, o tutaj mam łańcuch, pierdolną.
Śrubki od tego się odkręcają koła, pękają, wypadek był.
No i to ile już, nie?
No.
Ale silniki mają dobre. Silnik jeszcze bez awarii.
Rama do wywalenia, od razu jak kupicie, od razu ramę wywalę.
Tutaj luzy. Na teraz pas docisnął. To w sumie git. No, ale tak to wygląda, nie? Akumulator odpalanie na starter skończyło się już dobre pół roku temu, nie?
Po 2 miesiącach już nie działa, bo się stopił.
No, 2 miesiące. No. No i nie wspomnimy o luzach, na wahaczach, z przodu na amortyzatorach, na kierownicy. Normalnie jakbyście 60 jechali.
No, lagi się popsuły.
Lagi cieknące. <laughs>
Hamulce niedziałające.
No, także jeśli macie kupywać, to kupcie sobie silnik i jakąś ramę od VZ-ki. Czy Y.
125, żeby za ciężka nie było.
VZ czy Y.
Albo DRM-ki.
No. Albo RM-ki. Hondy. Ale nie od tego. No zobaczcie, jak to wygląda. Liche wszystko, śrubki, kurde, jak to nie wiem, do zabawki normalnie.
No, żeby się śrubka urwała.
No, zobaczcie. Ocencie sami, co o tym myślicie? <laughs> To tyle, cześć.
Siemka. Zostawcie suba i łapkę.
No, dokładnie tak. Czym to się mordy?